Cześć! Jak widzicie, czuję się zdecydowanie lepiej. Dziękuję za życzenia pod moim, <laughs> będąc zielonym burrito. Naprawdę nieźle. Mam nadal zatkany nos, ale czuję się rewelacyjnie, a to jest najważniejsze. Wpadłam na pomysł, żeby zrobić film, a nawet filmy, które agregują wasze największe problemy związane z danym zagadnieniem. Dzisiaj chciałabym, żeby one dotyczyły twarzy, o tak zwanej, z angielska, jak to się mówi, flawless face, czyli co zrobić makijażowo, żeby ta twarz wyglądała dobrze. Ja oczywiście zrobiłam całą serię o podkładach i o korektorach i korygowaniu, jak używać, co robić i tak dalej, i tak dalej. Tam jest totalnie wszystko, bo podzielone jest na filmy. Ach, full wypas. Ale chodzi o to, że dane problemy ciągle się pojawiają i o danych kwestiach tak naprawdę nigdy nie mówiłam, a są one bardzo ważne, bo są codziennymi zmaganiami i odpowiedziami na codzienne problemy, a nie są na tyle duże, żeby zrobić o nich oddzielny film. Dlatego stwierdziłam, że te takie agregujące filmy będą najlepsze i piszcie mi koniecznie, o czym zrobić kolejne. Nie wiem, o rzęsach, żeby były dłuższe, o, nie wiem, o cieniach, o czym jeszcze, co jeszcze sobie o tym, o, nie wiem, o trikach na powiększanie oczu. Chodzi o triki i problemy, o rozwiązanie tego. Co jeszcze? A, to dla chorych, to tak. Coś tam, nie wiem, dla okularnic, cokolwiek. Piszcie koniecznie, bo przecież mi jest obojętne, o czym będzie następny odcinek. Oczywiście idea jest taka, żeby te filmy były bardzo krótkie. Postaram się, żeby właśnie tak było. Ale słowo wstępu musiało być. Pierwsza rzecz. Róbcie najpierw oczy, a potem twarz. Dla mnie to jest totalna, totalna norma, od kiedy zaczęłam się malować, eksperymentować, sprawdzać tak a tak, to od razu przerzuciłam się na tą opcję, dlatego że jest łatwiejsza pod każdym możliwym dla mnie uzasadnieniem. Jeśli znacie uzasadnienie dla tego, dlaczego powinien podkład najpierw być, takie logiczne, naprawdę mające ze sobą jakieś poparcie, że najpierw powinien być podkład, a dopiero potem oczy, dajcie mi znać, bo ja nie znam żadnego. A już Wam mówię argumenty, dla których fajnie jest zrobić najpierw oczy, potem właśnie twarz. Nie musicie się totalnie przejmować tym, że opadnie Wam cień i zrobi dodatkowe wory pod oczami. Jeśli tak się stanie, bierzecie patyczek higieniczny nasączony płynem micelarnym, ciach, ciach, zmywacie i jest czyściutko pod okiem, możecie zająć się twarzą. Kiedy mamy ciemne cienie lub cienie o bardzo mocnej pigmentacji, nawet niewielka chmurka po prostu cienia, który opadnie tutaj na dole, od razu jest widoczny, no i wygląda okropnie. Kolejna rzecz. Nie trafia do mnie argument taki, że podkład musi się wpić w skórę, dlatego że nakładając go w sposób poprawny i wciskając po prostu w skórę, zdecydowana większość nowoczesnych podkładów, zwłaszcza te drogeryjne, od razu siadają w skórze, o ile krem był położony wcześniej. Ale oczywiście najpierw krem, potem zajmiemy się oczami, krem się wchłonie i możemy robić całą resztę twarzy. Rewelacja. Kolejna rzecz to to, że kiedy malujecie oczy, często opiera się łapkę o własną twarz. To jest zupełnie naturalne. Dzięki temu zachowujemy równowagę, łatwiej jest zrobić kreskę na przykład. I po co się przejmować tym, że coś nam tutaj się popsuje na kości jarzmowej, nasz piękny róż rozświetlać cokolwiek, kiedy możemy zrobić to później i się tym zupełnie nie przejmować. Nie trafia do mnie totalnie argument, że możemy sobie coś tutaj podłożyć, bo to jest dodatkowa akcja, dodatkowa rzecz, dodatkowe pieniądze, dodatkowy czas. Po co? No po co? Po prostu po co? Ułatwiajmy sobie życie, a nie sprawiajmy, nie rzucajmy sobie kłód pod nogi, a tak. Dwójeczka. Jeśli macie problemy z doborem koloru podkładu, pójdźcie koniecznie do tego filmu, dlatego że tutaj jest bardzo, bardzo dużo na ten temat. Ale najważniejsza rada z całego właśnie tego filmu i w ogóle, że mimo że zrobiłam ten film, mimo że trąbię o tym dookoła, to i tak cały czas to samo pytanie, ten sam problem widzę i czytam i w ogóle. Pamiętajcie, że to wasza twarz musi pasować kolorem do waszego tułowia. Nie dobieramy podkładu, dlatego że na przykład ja mam trądzik różowaty. Moja cera jest mocno różowa, zwłaszcza tutaj w kształcie motyla na policzkach i na nosie. Ale nie dobieram sobie różowego podkładu, dlatego że ja nigdzie nie jestem różowa, a to jest zmiana patologiczna. I co? Po prostu testujmy podkład w prawidłowym miejscu. Dzięki temu unikniemy wtopy. Pamiętajcie o tym, że to nie jest kwestia tylko za ciemny, za jasny, ale jeśli pójdziecie w tony różowe, kiedy nie macie naturalnie tonów różowych w skórze, czyli łatwo je poznać na szyi, na dekolcie, zwłaszcza dekolcie. Teraz jest ekstra czas, bo jeszcze nie jesteśmy opalone, więc ten dekolt nie jest różowy, dlatego że jest porażony słońcem, tylko mamy tutaj prawdziwą naszą skórę. To jest ten czas, więc jeśli chcecie kupić podkład, to lećcie teraz. Ale o czym mówiłam? Ten podkład ma pasować tutaj nam do skóry. Jeśli ona nie jest tutaj różowa, a jest na twarzy różowa i dacie różowy podkład, to będzie odcięcie, nawet jak to pięknie zblendujecie, będzie po prostu masakra. Testujcie podkład nie na środku twarzy, tylko na linii żuchwy, na szyi i dekolcie, bo to jest najważniejsze, bo tak ma pasować. 3. Na pewno każdej z Was się zdarza, mi też. Moment, kiedy nie macie totalnie czasu, a chcecie wyrównać swoją skórę, więc podkład wsmarowujecie bardzo szybko, jak krem. Wiem, że niektóre osoby robią to na co dzień. Dobra, nie oceniam. Spoko. Pamiętajcie, aha właśnie, tutaj film jakby co, z trzema sposobami nakładania podkładu i która z nich jest fajna, którą z nich osiągniemy jaki efekt, bo nie każdy chce dokładnie ten sam efekt. Bo niektórzy chcą mocne krycie, a niektórzy wcale go nie potrzebują. Ale wracajmy do tematu.
Co zrobić, jeśli chcemy szybko, ale żeby wyglądało fajnie? Zauważyłam, że najczęstszym problemem przy takim szybkim nakładaniu, rozsmarowywaniu podkładu jest to, że jest on w plamy lub w smugi. I właśnie te dwa brzydkie, brzydkie, brzydkie bardzo rzeczy. Co zrobić? Bardzo prosta rzecz, bardzo szybciutka. Kiedy rozsmarowujecie podkład, poklepcie się lekko, wklepcie go dosłownie w skórę. Dzięki temu i unikniecie plam, i podkład będzie zachowany na dłużej, bo będzie bardziej jakby wtłoczony w skórę i nie będzie smug. Wszyscy zadowoleni, a będzie to dosłownie dodatkowe 15 sekund. 4. Mniej znaczy więcej. Pamiętajcie, że często użycie zbyt dużej ilości kosmetyku sprawi, że nie uzyskacie efektu, który chcecie mieć. Nawet najlepszy kosmetyk użyty w za małej lub za dużej ilości naprawdę Was zawiedzie. Użycie najczęściej zbyt dużej ilości bazy sprawi, że podkład będzie Wam się ślizgać i jego trwałość będzie obniżona, a nie powiększona. Bazy powinniście zazwyczaj dać, w zależności od bazy, ale wielkość na całą twarz nie większą niż mały groszek. Nie chodzi o to, żeby użyć za mało. Musicie uzyskać satysfakcjonujący efekt. Dla mnie to jest totalnie zrozumiałe. Po to są kosmetyki, żeby osiągnąć to, co chcemy. Ale jeśli użyjecie ich za dużo, odwrotny efekt. Jeśli użyjecie najmniej ile się da, najmniej podkładu, najmniej korektora, najmniej pudru utrwalającego, którego trzeba naprawdę niewiele nawet na całą twarz, uwierzcie mi, że trwałość całości tego makijażu może Was bardzo pozytywnie zaskoczyć. Lepiej jest użyć mniej podkładu i mniej korektora, a wybrać takie, które mają odrobinę większe krycie. Też warto dokładać kosmetyki, czyli użyć ich za mało, żeby dołożyć tylko i wyłącznie w miejsca, w które jest on potrzebny. Tak jest. Piątka. Powiedziałam o pudrze sypkim utrwalającym cały makijaż i wrócę do niego, ponieważ jest bardzo istotne zagadnienie z nim związane, o którym wiem, że całkiem mało osób wie. Efekt uzyskany pocieraniem, a wklepaniem pudru zaskoczy Was naprawdę bardzo mocno. Dlatego, że po pierwsze potrzebujecie go mniej, jeśli go wklepujecie. Po drugie, uzyskacie, jeśli macie problem z matem i macie puder, który mocno matuje, uzyskacie mat na dłużej. Po trzecie, wyrównacie delikatnie strukturę, czyli jeśli macie rozszerzone pory, to on odrobinę wejdzie w nie i będzie mniej widoczny, właśnie dzięki rozsmarowywaniu. Kolejna rzecz, już nie wiem, która, chyba czwarta. Jeśli macie drobne zmiany, przebarwienia, niedoskonałości skóry, które <laughs> prawie każdy posiada, jeśli rozsmarowujecie puder, to uwierzcie, że na pewno bardzo często odsłoni to Wam tych nieprzyjacieli, te rzeczy, które chcemy ukryć. Dzięki temu, że zostanie wklepany, nic się nie ruszy, wszystko zostanie na swoim miejscu.
Narzędzia do tego dowolne. Może to być pędzel lekko spłaszczony albo puszek. Ja bardzo lubię puszek z Inglota. Jest bardzo milutki, można go porządnie prać i nie traci swojej formy nawet po wielokrotnym praniu. Szósteczka. Jeśli użyjecie jednak za dużo pudru utrwalającego i macie tak zwany cake, czyli ciasto na twarzy, wyglądacie, jakbyście się obsypały mąką, czy pudrem, czy koką, jak kto woli i co lubi, po prostu spryskajcie ją odpowiednim sprayem. Musi to być coś, co też załagodzi waszą skórę i na pewno nie stworzy żadnego napięcia. Czyli zrezygnujcie na pewno z tych wód pryskanych, oprócz tej wody z Uriage, bo to jest jedyna woda w sprayu, której nie trzeba osuszać, a to właśnie sprawi, że trwałość waszego makijażu będzie słabsza, jeśli osuszacie. Więc te, które nie wymagają osuszenia, może to być na przykład Fix Plus z Maka, ale może to być inne tanie naprawdę rozwiązanie, czyli na przykład w biochemii urody wystarczy kupić jak to się nazywa, hydrolat i dolać do niego odrobinkę gliceryny. Przepis na to mam tutaj jakby co. Dobra, kolejny punkt, siódmy, już ostatni, siódmy, tak! Bardzo ważna rzecz dla tych z Was, które mają problem z suchymi skórkami. To nie jest problem, który powinien rozwiązać makijaż. Suche skórki to problem na poziomie pielęgnacji, czyli problem taki podstawowy. Jeśli macie suche skórki, żaden makijaż tego nie zamaskuje. Musicie po prostu odpowiednio zadbać o waszą skórę. Musicie bardziej bogato ją odżywiać, musicie ją złuszczać, ale zawsze delikatnie. Skóra nigdy nie lubi, zwłaszcza sucha, zwłaszcza z miejscami przesuszonymi, nie lubi nic ostrego, więc to robienie peelingu codziennie nie zawsze będzie najlepszym rozwiązaniem, ale złuszczanie musi być. Tak, i pamiętajcie o tym, w jaki sposób ją myjecie. Zbyt mocne, zbyt drastyczne środki, zbyt wysuszające sprawią, że mimo że bogato ją odżywicie i zastosujecie dobry make-up, który nie wysuszy skóry, nadal sprawi, że one będą. Także pielęgnacja, pielęgnacja, pielęgnacja. Zastanówcie się nad tym bardzo mocno, przeanalizujcie to, czego używacie i wszystko jakby wszystko na mniej, czyli delikatne mycie, delikatne złuszczanie i bardzo mocne, bardzo silne odżywianie, zwłaszcza na noc. Okej, dziękuję bardzo. Piszcie, piszcie, o czym kolejny film z tej serii. Dzięki, cześć!